Pierwsze duże, myślę, w Oleśnicy wydarzenie sportowe, ponieważ międzynarodowy mecz bokserski w Oleśnicy się jeszcze nie odbywał. Pomimo mrozu, atmosfera gorąca. Uważam, że kibice na pewno będą zadowoleni.
Narożnik czerwony, zawodnik Orła Oleśnica, Maciej Górowski.
Tak jak wspomniałem na otwarciu, dziesięciolecie klubu Orzeł i na pewno nie jest to pierwsza i ostatnia impreza, jaką w tym roku zafundujemy mieszkańcom Oleśnicy, żeby mogli obejrzeć boks naprawdę na najwyższym poziomie. Oprócz boksu w dniu dzisiejszym, i myślę, największą atrakcją będzie nasz wychowanek Marek Mateja. Zobaczymy jeszcze dwie walki w kick-boxingu i pokazy sztuk walki, nawet nie wiem dokładnie, jak się ten styl nazywa, ale wywodzi się z Korei. Także atrakcji dla publiczności na pewno nie zabraknie.